Moi drodzy, tymczasem przechodzimy do kolejnej dyskusji. Moimi gośćmi teraz będą pan Paweł Strączyński, Politechnika Świętokrzyska w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Natalia Bartłomiejczyk, Politechnika Łódzka. Cześć.
Witam.
Słuchajcie, no spotkaliśmy się dzisiaj, żeby niejako porozmawiać o tym, jak studiuje się informatykę, ale i nie tylko, bo wiem, że tutaj jest również reprezentant automatyki i robotyki, także będziemy się obracać w obszarze tym nowotechnologicznym. Stąd moje takie pierwsze pytanie, które będzie niejako wykraczało poza sam kierunek informatyczny, ale jakie są takie praktyczne zastosowania na uczelni tych nowych technologii? Co robicie w Kielcach, panie Pawle?
Przepraszam, może pani powtórzyć jeszcze?
Jasne. Moje takie pytanie jest skierowane w kierunku kół naukowych. Co dzieje się dzisiaj w Kielcach? Jakie są te praktyczne zastosowania informatyki? No i czy gdzieś tam się przypadkiem nie ocieracie o kwestie kosmiczne?
No tak. Tutaj koła naukowe w Kielcach, no to rzeczywiście głównie kojarzą się z łazikami zawodów marsjańskich, ponieważ te zawody łazików marsjańskich w ogóle w województwie świętokrzyskim już od 2014 roku się rozgrywają. U nas w Kielcach już od kilku lat są organizowane. I właśnie u nas na Politechnice mamy kilka takich kół naukowych, które właśnie budową łazików marsjańskich się zajmują. Są to, tutaj trzeba łączyć wiele takich umiejętności, więc umiejętności takie konstruktorskie, umiejętności związane z elektroniką, z automatyką, z oprogramowaniem informatyczne związane z budowaniem pojazdów autonomicznych, więc wiele, wiele takie multidyscyplinarne umiejętności tutaj studenci swoje rozwijają w kołach naukowych.
No właśnie tak myślę sobie o studentach uczelni technicznych w ogóle. Jak to jest? Czy oni kiedy wchodzą na studia, na nowe kierunki, do których dopiero aplikują, czy to jest tak, że oni w ogóle będą mieli czas na jakieś zajęcia pozadydaktyczne? Natalia, jak to było w Twoim przypadku i w przypadku Twoich znajomych?
Dobrze, to ja zacznę od tego, że mój pierwszy kierunek to była właśnie informatyka. Już mam tytuł inżyniera. I informatyka jest bardzo rozbudowaną dziedziną, która się ciągle zmienia, rozwija, powstają nowe technologie, nowe trendy. Z tego względu ciężko jest zamieścić wszystkie te informacje podczas studiów, które trwają 3,5 roku. Z tego względu są tylko jakieś takie bardziej podstawy, programowanie w najpopularniejszych językach, używanie jakichś takich w poprzednich latach stosowanych technologii. Jednak no, studenci nie muszą się ograniczać do tego, co jest tylko na zajęciach, prawda? Mogą się rozwijać, realizować we własnym zakresie, indywidualnie, bądź właśnie poprzez uczestnictwo w kołach naukowych. Ponieważ tutaj mamy studentów z różnych roczników, z różnych kierunków, z tego względu mamy również taką wymianę tej wiedzy od osób bardziej doświadczonych, z innych kierunków, które miały styczność z rzeczami, z którymi my nie mieliśmy, a chcielibyśmy na przykład się ich nauczyć. No i dodatkowo mamy też możliwość nauki takiej pracy w grupie, umiejętność komunikacji i wszystkie te właściwie umiejętności, które nabywamy w kołach naukowych, są bardzo istotne potem na rynku pracy, tak? Bo jednak jeśli jesteśmy tylko na tym poziomie, co większość studentów, czyli wynosimy tylko wiedzę i umiejętności z zajęć, no to nie za bardzo jesteśmy konkurencyjni na rynku.
Właśnie tak myślę sobie, Natalia, jak mówisz o rynku pracy. Może na chwilę przeniesiemy się do tego w ogóle, jak to wygląda, kiedy studiujemy i pracujemy jednocześnie. Czy jest to możliwe i na jakich zasadach to się odbywa? Natalia, ty pracujesz, prawda?
Ja pracuję w kole naukowym, jestem researcherem w instytucie, ale no przede wszystkim no to prowadzę to koło, ponieważ jestem tutaj przewodniczącą.
Okej.
Ale mamy również członków, którzy studiują, jednocześnie pracują, ponieważ zostali już po praktykach wakacyjnych i nadal znajdują sobie czas na to, żeby popracować w tym kole, ponieważ to nie jest tak jak z zajęciami, że przychodzimy w konkretne dni 8 godzin czy tam 5 i robimy projekt. Bardziej polega to na tym, że mamy grupy projektowe, one się indywidualnie wewnątrz umawiają, że ok, tworzymy sobie jakiś deadline, często jest to też związane z publikacją artykułu, posteru, ponieważ nasze koło właśnie zajmuje się taką pracą bardziej naukową.
No właśnie opowiedz nam, bo Twoje koło naukowe, czym dokładnie się zajmujecie?
No i
Jakie macie w ogóle możliwości, kiedy podejmujecie decyzję o tym, żeby zaangażować się w działalność koła? Co jest dzisiaj waszym obszarem realizacji projektów?
my jesteśmy kołem, które zajmuje się właśnie tymi relacjami człowiek-komputer, czyli najpierw szukamy jakiegoś takiego problemu, który możemy rozwiązać technologicznie.
I tworzymy prototyp, mamy różne badania z użytkownikami, testujemy to. No i jeśli widać, że jest jakiś potencjał naukowy, to wtedy piszemy artykuł, publikujemy naszą pracę, wystawiamy na różne konferencje międzynarodowe, no i czekamy na decyzję komisji.
To jest taki początek kariery naukowej. Chciałabym przejść na moment do kierunku automatyka i robotyka. No bo dzisiaj wiemy, że programowanie spotkamy nie tylko na kierunkach typowo informatycznych, ale również na kierunkach około technologicznych, właśnie takich jak automatyka, robotyka czy automatyka i elektrotechnika. Panie Pawle, jak to jest na waszym kierunku studiów tutaj, czego studenci mogą się spodziewać, rozpoczynając taki kierunek? No i później, jaka jest ta ścieżka kariery? Czy oni wychodząc są automatykami i robotykami, czy szukają swojej pracy w innych dziedzinach?
Bardzo często jest tak, że są faktycznie automatykami i robotykami, ale nie tylko, ponieważ nasi studenci, automatyka, wszystkie te nauki związane właśnie z automatyką, z robotyką jest to tak interdyscyplinarna dziedzina, że nasi studenci z powodzeniem też znajdują pracę jako na przykład programiści. Nawet to, co realizuje nasze koło naukowe, czyli budowa tych robotów, łazików marsjańskich, to tam jest bardzo wiele rzeczy chociażby związanych ze sztuczną inteligencją, właśnie to, co wspomniałem, z jazdą autonomiczną tego robota, z rozpoznawaniem obrazu, więc nawet takie umiejętności typowo informatyczne również w trakcie studiów nabywają.
Tak myślę sobie cały czas o tych łazikach i robotach marsjańskich. Proszę nam opowiedzieć, czym w ogóle... Pan jest opiekunem koła naukowego, dobrze pamiętam?
Tak, teraz jestem opiekunem, ale również jak byłem studentem, to należałem do tego koła naukowego, więc z perspektywy studenta również mogę powiedzieć, jak to wygląda.
Super, no to będziemy mieli takie spojrzenie z wielu perspektyw. To proszę nam opowiedzieć, co w ogóle dają koła naukowe studentom, dlaczego warto się tam angażować?
Przede wszystkim bardzo dużo praktycznej wiedzy, którą na zajęciach często jest bardziej może teoretyczna. Oczywiście na laboratoriach dużo rzeczy dowiadujemy się w praktyce, natomiast tutaj jest już taki konkretny cel, umiejętność współpracy w grupie, to czego tutaj naprawdę musimy, nie możemy być indywidualistami, musimy naprawdę ze sobą współpracować. Właśnie ludzie z różnych roczników, z różnymi zainteresowaniami, różnymi rzeczami się zajmujący. Również taka w kole naukowym taka jakby organizacja pracy, czyli to koło naukowe należałoby traktować jako taką, nie wiem, małą firmę, startup może, gdzie też myślimy o tych, nawet przygotowując takie łazika, myślimy o tych kwestiach finansowych, skąd pozyskać pieniądze, czy jakieś wsparcie z uczelni, czy zewnętrznych sponsorów, więc no, takich wszelkiego rodzaju tego typu umiejętności studenci są tutaj się w stanie nauczyć.
Tak, ja myślę, że tutaj bardzo ważne jest to, żebyśmy podkreślili, że rzeczywiście idąc do koła naukowego, studenci nie tylko rozwijają się w tych konkretnych dziedzinach, w których chcą się specjalizować, ale właśnie uczą się tego holistycznego spojrzenia na projekt. Ja zresztą sama pamiętam ze swojego doświadczenia, że będąc w projekcie budującym łódź solarną, tak naprawdę uczyłam się i szlifowania włókna węglowego, i pozyskiwania sponsorów, i opowiadania tego dalej do mediów, bo te projekty, co by nie mówić, one pokazują to holistyczne spojrzenie w ogóle na tworzenie rzeczy i na to, jak ważne są te relacje również z zewnętrznymi partnerami. Natalia, opowiedz nam w ogóle o kierunku, który ty studiujesz, bo parę minut temu była u nas przedstawicielka twojego kierunku, ale z tej strony dydaktycznej. Jak to jest z tej strony studenckiej? Wy jesteście pierwszym rocznikiem, który studiuje Human Computer Interaction. Dlaczego w ogóle zdecydowałaś się na ten kierunek?
No więc tak, moja przygoda ogólnie z relacjami człowiek-komputer zaczęła się już na pierwszym roku studiów, ponieważ właśnie znalazłam to koło UbiComp, które w sumie, kiedy ja zaczęłam swoją podróż studencką, również się otworzyło. No i właśnie ta tematyka związana z człowiekiem, tą technologią, to było coś, co mnie bardzo zainteresowało, bo na początku to znałam tylko takie rzeczy jak programowanie, tak? Taki obraz był informatyki. No i jednak kiedy zobaczyłam, że mogę połączyć takie moje zainteresowania jak psychologia, jak projektowanie, czy jakieś takie bardziej rzeczy graficzne, niekoniecznie związane z twardymi umiejętnościami, no to wciągnęłam się w to, zaczęłam tutaj działać w projektach i w sumie szukałam później na studia magisterskie za granicą kierunku, który właśnie byłby związany z relacjami człowiek-komputer, ale na moje szczęście otworzył się właśnie ten u nas kierunek, trochę właśnie z inicjatywy naszych opiekunów koła. Jest to w sumie pierwszy kierunek Human Computer Interaction w Europie Środkowej. Jak na razie jeszcze nigdzie indziej go nie otworzyli. No i czekamy, aż się rozwinie. Ja ogólnie bardzo polecam, jeśli ktoś nie chce być stricte techniczny. Tutaj mamy wiele opcji późniejszego rozwoju. Tak, można zostać bardziej takim researcherem, pracować czy na uczelni, niekoniecznie naszej, prawda, są jeszcze zagraniczne, ale można też pójść w kierunku User Experience Designera, czyli projektowanie doświadczeń użytkownika, projektowanie interfejsów, Albo jednak pójść w tą stronę bardziej elektryczną, techniczną, jednak mając już na uwadze takie aspekty bardziej ludzkie, tak? Na pewno to ułatwi później tym wszystkim osobom tworzenie różnych systemów i urządzeń, ponieważ mają gdzieś tam z tyłu głowy tą informację, że nie robią tego po prostu, żeby było, tylko żeby jeszcze działało w taki sposób, żeby ktoś, jakiś użytkownik mógł z tego skorzystać w pełni i żeby do tego wracał, a nie po prostu rzucił potem w kąt.
Wiesz co, tak myślę sobie jeszcze, kiedy opowiadasz o tym twoim kierunku. Jak rozumiem, ty masz background inżynierski, jesteś, jak sama określiłaś, inżynierką. Powiedz mi, czy idąc na ten kierunek właśnie Human Computer Interaction, czy było coś, co ciebie na przykład zaskoczyło? Czy były jakieś takie kwestie nauk społecznych, nauk w ogóle, których nie miałaś wcześniej, a były dla ciebie czymś nowym?
Myślę, że w moim przypadku to akurat nie było zaskoczenia, ponieważ tak jak mówię, no już miałam styczność z tymi tematami w kole. Moja mama też jest psychologiem, więc jakby takie tematy psychologiczne, socjologiczne miałam już w domu. Więc no dla mnie to nie było zaskoczenie. Było to powiedzmy bardzo przyjemne w porównaniu do tego, kiedy miałam to 3,5 roku takich bardziej czysto technicznych zajęć. Natomiast u nas na kierunku są też osoby, które nie mają w ogóle żadnego doświadczenia z informatyką, tak? Na przykład studiowały coś związanego bardziej z medycyną, z opieką z seniorami, studiowali matematykę, więc to środowisko jest bardzo różnorodne, ale w sumie na tym polega właśnie HCI, czyli relacje człowiek-komputer, że mamy osoby z różnych dziedzin i różnych mają, które mają.
Tak widzę, że się po prostu uzupełniacie wszyscy i tworzycie te holistyczne rozwiązania i to trochę definiuje to, w którym kierunku powinny podążać wszystkie technologie, jeżeli patrzymy na ich rozwój z perspektywy właśnie roli człowieka i tego, że to człowiek powinien być w centrum designu. Także cieszę się, że dzisiaj w Polsce możemy mówić, że możemy się uczyć tego na kierunku studiów wyższych. Panie Pawle, moje pytanie jest jeszcze takie odnośnie wyjazdów zagranicznych, bo z tego co wiem, to łaziki marsjańskie radzą sobie dobrze nie tylko właśnie na ziemi kieleckiej podczas European Rover Challenge, ale również podczas zawodów w USA. Czy zdarzyło się, że pan, będąc jeszcze studentem, czy może pana studenci wyjeżdżali na takie zawody za granicę? Jakie to są w ogóle doświadczenia dla studentów, oprócz tych doświadczeń czysto akademickich?
Tak, studenci z Politechniki naszej mieli okazję wyjeżdżać na zawody do Stanów Zjednoczonych, zawody University Robot Challenge, które były jakby pierwowzorem dla tych zawodów europejskich. Natomiast no, trzeba pamiętać, że i te zawody w Stanach Zjednoczonych, i te zawody tutaj w Europie, no to są zawody międzynarodowe, czyli zarówno tutaj, jak i tam przyjeżdżają drużyny z całego świata. No i na pewno będąc tam w Stanach Zjednoczonych, na pewno idzie zaobserwować, że polskie drużyny jakby dominują tam. Bardzo dużo jest polskich drużyn. W świecie łazików marsjańskich to naprawdę tutaj nasz kraj nie ma się czego wstydzić i nasze drużyny, nawet drużyna z Politechniki Świętokrzyskiej nasza jest aktualnym Wydziału Mechatroniki, jest aktualnym mistrzem świata w tym momencie właśnie tamtych zawodów w Stanach Zjednoczonych.
To w takim razie moje pytanie jest proste. Czy jakakolwiek część, być może z Waszej działalności naukowej, z Waszego projektu poleciała lub poleci na Marsa bądź w przestrzeń kosmiczną?
No tutaj o jakiejś konkretnej części to może ciężko powiedzieć. Na pewno te technologie, które rozwijamy, czy może też tak powiem, że tym zawodom zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i tutaj w Europie przyglądają się ludzie z agencji kosmicznych. Tutaj mamy gości chociażby z NASA, z ESA, więc później studenci po ukończeniu takich projektów w tym sektorze kosmicznym znajdują zatrudnienie i już faktycznie pracują przy opracowaniu takich rzeczy, które gdzieś tam mają możliwość znaleźć się w kosmosie.
No jednym słowem studia na Politechnice dają naprawdę kosmiczne możliwości i wykraczania poza te mury akademickie. Można wyjeżdżać na zawody do USA, można zwiedzić Europę, można projektować systemy, które będą wdrażane i będą naprawdę służyły człowiekowi i rozwojowi. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za Wasz czas.